Cześć, Wojciech Krzyszczyk, gościu z Haczykowa. Dzisiaj chcę Wam pokazać e, fajny podbierak e, marki Favorite, Favorite Arena, dedykowany łowom e, właśnie na Trot Area. Najfajniejsze cechy: zdejmowana sztyca transportowo, oczywiście gumowana siatka, która po pierwsze nie kaleczy, nie rani ryb, nie zabiera im śluzu, nie wplątują nam się tam przynęty, co jest koszmarem, i nie absorbuje tego e, zapachu rybiego, który potem w samochodzie często czy, y, czujemy. I dla mnie bomba, że jest w kolorze czerwonym, bo czasem zdarzało mi się po prostu gdzieś podbierak zostawić i zgubić. Taki czerwony widać z daleka. Oj, ładna ryba. Też, że te podbieraki mają taką długą sztycę. Tutaj jest gdzie zejść, ale są miejsca, w których naprawdę jest ciężko. Jaki on jest wariat. Jest podbierak. <laughs> Zobaczcie, <laughs> jakie rybsko. Zobaczcie. Piękna ryba. Ja link do podbieraka podsyłam Wam już w komentarzu i zapraszam serdecznie. W przyszłym tygodniu zrobimy sobie tydzień Trot Area. Jeśli myślicie, że to jest największa ryba, jaka się pojawi, to jesteście w błędzie. Dobra, poszedł. Super.